A nikogo nie duszę, kurwa, no tak. Czy on go miecz od tyłu nie zabił, kurwa? Mnie by zabił, jego nie wiem, po co, kurwa. Ktoś strzelca ma chyba od nich, ta. Nic nie widzę.
Ła, poleciał.
O, wy... A nie, wyjebał go oczywiście. No i nie działa, kurwo! O kurwa, Czubaka. Aha, wyszedł. XD. Dobra, lol. Stanął jak paza, czy co się dzieje? Kurwa, wychodzę, pierdolę, nie robię. <laughs>
Co to było?
O, kurwa, super.
Aha!
Szkoda, że go miecz nie wyjebał, kurwa. Chuja na to kładę, że on se tam łazi, kurwa.
A ja idę do niego.
No kurwa, niech... O, zesraj się! <laughs>
No nie ma bloku w ogóle. Aha, ma już.
No widzę właśnie, kurwa, i się blokuje bez bloku. No ja pierdolę, kurwa, giń! Spierdalaj! No. Frajer, wow.
A, pajkanka.
No ta, zaraz mnie zajebiesz. No kurwa! Bo musi mieć 10 pomocy, jebana pizda. Kurwa, ja pierdolę. Ach. Zawsze to samo, kurwa, idziesz na kogoś rozpierdala. Nie, kurwa, 10 osób musi pomóc, przyciągnięcie, wyślanie, ha. Nie zestraj się, kurwa, matecie jebany. No kurwa, wypierdalaj. Dobra.
Hanek, Hanek, uważaj.
Widzę, dostał mieczem i spierdala. I jeszcze tego popnął oczywiście, ta jest.
Chyba pora na, zaraz nadejdzie pora na bobę chyba.
Chyba ta. Czekaj, czekaj. Niech ich paru naraz jebnie ten miecz, właśnie. Niech spierdalaj. Weź tego Łukasza, kurwa. No i nie działa, kurwa, chociaż się pizda nie blokowała. No tak, kurwa, oczywiście. Jebany frajerze, kurwa. A, halo? Lol.
Jestem.
Ale przycięło, kurwa, srogo. Dawaj go. Jak się blokować bez bloku, no tak, nie? Zjeb na środku, dawaj go.
Pierdalej. Żaba, kurwa. Za tobą? Chodź do środka, chodź.
Plecy Hanek.
Kurwa, chodź na bok.
Aj kurna. F. Dobra.
Z dwoma się kurwa.
Dawajmy.
Dawaj. Nie mam staminy. Spierdalaj, szmato. No i tylko będzie spierdalać oczywiście pizda. Kurwie. O, pleb czarny, kurwa.
Blej.
Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
<laughs> Gangbang. Leje chyba wzięli.
O ja pierdolę.
No i co? Biorą.
Zaraz wezmę Aiden, kurwa. <laughs> Chodź gdzieś ten, bo zaraz plecy jeszcze mogą być, nie? Uważaj. Jo pierdolę. O, oczywiście. Się nie zesrał tymi granatami.
Ja już tam. Chodzisz tam?
Do tego, że go nie zabił. Aha, nic nie działa, dobra, zabiję go i tak. Dobra, wyjebał go minami czy czymś chyba.
Aha.
Luke tu jest. Ciota będzie oczywiście spierdalać na zewnątrz, niech się jebie na ryj. Mapet tu jest, dawaj.
Uważaj, bo są downy strzelające.
Aha, aha, chodź, cofniemy. Już kurwa. Frajer. No i kurwa, czemu nie działa? Nie blokuje się, kurwa. Pierdolę, kurwa. Spierdalaj. Nic nie widzę. Frajerska chmura będzie oczywiście uciekać.
Mam jednego. Skurwiaj, śmieciu. Ci się będą uciekać, kurwa, cały czas, tak? Boże. Frajerskie, kurwa, chmury.
Bardzo, bardzo spocony bardzo mecz.
No, nic nowego. Dobra. O! Nie, kurwa!
Co to było?
Aha, super.
Co to było?
Nie zadziałało, bo po chuj, no.
Zadziałało, tylko tak na krótko.
No, zajebiście. Tak jak ma nie działać, tak? No super. Pleców gdzieś się zjebnie. No, wyszedł. Dobra. Nic nie działa, po co? Skurwia. No ta pizda, kurwa, jest nie... A, no super, nieśmiertelna, kurwa, bo przewrotkę zrobiła. Zajebiście. Co mi zrobić, kurwa? Zesraj się. Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie jesteś?
Staminy nie ma, ale oczywiście ucieka, kurwa, pizda. No zdechnij, kurwo, no. Pierdolę. Ten tryb jest taki wkurwiający, kurwa. Ja jebie.
O, znowu, skąd? Dawaj ją.
<laughs> Przewrotka! <laughs>
Aha!
Ten zjeb.
Biegnę.
A ja nie.
Gdzie jesteś?
Ucieka oczywiście kolejny frajer, kurwa. No i pizda ze mną, na granaty za mną, za mną, za mną. Żaba jeszcze idzie.
I kurwie.
Za wyjściem jest Luke, za wyjściem jest, tu jest.
Której?
Stoi.
A, okej. Jebę go kulkami, jak za tym stoi, nie?
Przeciwnik nam umyka. Jak?
Dobra, cofnij, zaraz lepiej. Rzuciłem miecz, nic nie zadał obrażeń, nie? No wiadomo. Nie zesraj się ten kurwa pajacu żabowaty jebany.
Przestałem pić moment.
Nie możesz mnie zranić. Nie sądzę.
No, postawiła se tarczę.
Nadzieja cię oślepiła.
Ten kurwa duszenie zadziałał przez sekundę, dosłownie kurwa sekundę. Ja pierdolę. O, pizda wyszła. Gdzie jesteś?
Mam.
O, na kina tu jeszcze mam. Nie zestraj się, kurwa.
No poradził go dojdzie czy nie?
Nie, bo w powietrzu były, dlatego nie, kurwa, nie? Luk na plecach. Nie zesraj się. Weź go tam kulkami na kurwie. No oczywiście nic nie działa, bo kurwa zrobi dasha, bo blok mu się z pizdy załączy i chuj, kurwa.
Sam spadł Luke, on jest takim cioteksem po prostu, nie mogę z niego.
Żebyś wiedział.
No sam spadł i skoczę.
Wypierdala tylko na zewnątrz, kurwa, i ten, nie? I chuj. A, bo nie mam duszenia, ja klikam duszenie cały czas, no tak, kurwa.
A debil, pomóż.
Gdzie jesteś?
Plecy, chodź. Tu.
No.
<laughs>
Mango, mango, mango! Będzie uciekać oczywiście. Dawaj, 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 kulkami cokolwiek, dawaj, kurwa! No nie może uciec, dawaj, dobra.
Jest. <laughs> Jakie to satysfakcjonujące.
Mhm.
Chodź tego śmiecia.
No kurwa.
Ale zrobił!
Wypierdalaj. <laughs>
<laughs> Ale mam umiejętność, nie?
Ukurwiony.
O, Łukasz, co się stało, Łukasz? Co jest? Co jest?
Dawaj ją, dawaj, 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 dawaj!
Co jest? Co jest, Leja?
No, a, jest, okej, to jest.
Co jest? Co jest?
O, nawet pierwszy, a nie, nie, jakaś kurwa pierdolona będzie pierwsza, no tak, oczywiście, kurwa.
Escape. Ale spoceńcy niesamowici.
A, kurwa. Jaki cieć w ogóle, kurwa, że oni tam chuja robili, co, Leja, kurwa, czy kto?
Dobra, bo... Nie wiem, że Rus. No to weź, jak można być nick Rus? Oczywiście, że Leja, no bo to może być Rus.
A, no tak. No Rus, no Rus to pod ludzie, nie? Saborus tak mówi, no.
Piernice.